Siemanko ludziska, z tej strony WooDkid. Przygotowałem dla Was mały tutorial, który ma na celu pokazać Wam, jak wyjść z korkociągu i o czym pamiętać, aby nie wpaść w nie. To zaczynajmy. Jak już widzicie, wzniosłem się wcześniej na 3000 metrów, żeby zaoszczędzić trochę czasu i oto przeciągamy. Jep, korkociąg. Pierwsze co robimy, spuszczamy moc przepustnicy na 0%, wysuwamy klapy na lądowanie, opuszczamy ster wysokości do dołu i sterem kierunku w przeciwnym, wychylamy w przeciwnym kierunku do ruchu obrotów, czyli w tej okazji w prawo i czekamy, aż samolot opuści nos do dołu i wyjdzie z ruchu rotacyjnego, tak jak w tej chwili. Wtedy chowamy klapy i wyrównujemy lot, nabierając mocy na przepustnicy. Proszę bardzo. Trzeba pamiętać o tym, że korkociągi, jak widzicie, były na 3000, a teraz spadłem na niecałe 1000 metrów. Że przy korkociągach musicie mieć wysokość, więc jak wpadniecie poniżej 1000, to nie ma najmniejszych szans, żeby z niego wyjść. Albo bardzo rzadko się udaje, naprawdę. Widzieliście, teraz spadłem 2000 metrów w dół, żeby po prostu wyjść z korkociągu, więc teraz wam pokażę, na co trzeba zwracać uwagę, kiedy się kręcicie, żeby po prostu nie wpaść w korkociąg. A Fokker Wolf, akurat lecę Fokker Wolfem 190 A5 U2, więc nie nadaje się on do dogfightu, bo to jest, wiadomo, energetyczny samolot. Więc bardzo łatwo wpada w korkociągi, bardzo łatwo przeciąga. Więc kiedy się kręcicie i zaczynacie słyszeć takie syczenie, to znaczy, że tworzą wam się strugi powietrza na krańcach, które teraz możecie zobaczyć. To znaczy, że tracicie siłę nośną i za chwilę wpadniecie w korkociąg, jeżeli przesadzicie właśnie z dociąganiem maszyny. Więc wtedy należy najlepiej odpuścić, a tu taki jeszcze skieruję mały apel do pilotów Fokker Wolfów, żeby po prostu się nimi nie kręcić. To nie są samoloty dogfightowe, tylko energetyczne. Nimi się robi zupełnie inne manewry niż kręcenie się, a <laughs> na pełnej symulacji niejednokrotnie widziałem, jak Fokker Wolfy potrafią się kręcić nawet z zerami, o Spitfire'ach i innych samolotach już nie wspomnę.
Także pamiętajcie o tym, żeby unikać przeciągnięć. Jeżeli słyszycie przedziwne syczenie, to znaczy najczęściej, że tracicie siłę nośną, zaraz wpadniecie w korkociąg i da się to zauważyć właśnie po strugach na skrzydłach, które się wtedy tworzą, na krańcach skrzydeł, na rantach. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu. To by było na tyle ode mnie, więc siema i no i na.